Jesteśmy po meczu Słoneczne Krzyki R K S A. R K S A wygrywa cztery do trzech, z nami ewidentnie bohater, albo jeden z bohaterów tego spotkania, Maciej Kwiecień, bramkarz, który w pierwszej połowie wybronił kilka spektakularnie trudnych piłek. No jak ci się grało przede wszystkim? Trudne zadanie w pierwszej połowie, ale po przerwie ewidentnie twojej drużynie już poszło.
Myślę, że bardzo trudne zadanie w pierwszej połowie, zwłaszcza że Słoneczne Krzyki rozgrywają naprawdę dobre mecze. Natomiast myślę, że tutaj po pierwszych dobrych interwencjach pojawiła się pewność siebie, która na pewno pomogła stanąć w, na wysokości zadania, broniąc kolejne strzały. Myślę, że też zasługa drużyny w tym duża, ponieważ bardzo dobrze się koledzy w obronie ustawiali i potrafili większość sytuacji przyblokować bądź dobrze zepchnąć rywala.
No właśnie, też chciałem zapytać, skąd wynikała ta, ta wasza przemiana, bo w pierwszej połowie ta gra z piłką przy nodze nie wyglądała dobrze, mieliście sporo problemów, ale, ale po zmianie strony jakby magiczną różdżką dotknąć, no i Marcin Łatacz, fantastyczna dyspozycja, ale też cały zespół, no i udało się wygrać w dramaturgicznych, można powiedzieć, warunkach, no ale zwycięstwo bardzo cenne.
Myślę, że w pierwszej połowie to była kwestia rozleniwienia się trochę przez okres, kiedy była przerwa od ligi. Natomiast w drugiej w przerwie stwierdziliśmy, że w drugiej połowie musimy wziąć się do, za odrabianie strat, zagrać jak najlepszy mecz i pokazać, co tak naprawdę potrafimy. Jeżeli o Marcina chodzi, jest naszym asem tak naprawdę w ataku, zawsze na niego możemy liczyć i zawsze wyszarpie nam te cenne punkty z przodu.
No czyli co, można, można teraz stwierdzić, że, że będzie teraz lepiej, tak jak mówisz, to rozleniwienie się minęło, ta druga połowa naprawdę na bardzo wysokim poziomie, no i pozostaje życie będzie tak dalej.
Naprawdę e, chcielibyśmy, żeby było tylko lepiej, e, natomiast jako chyba przedstawiciel zespołu mogę powiedzieć w imieniu całej drużyny, nie obiecujemy, ale będziemy się starać.
Dziękujemy bardzo.